Dlaczego lubimy smartfony Xiaomi? Bo pod względem relacji ceny do możliwości są wprost doskonałe. W klasie niższej i średniej oferta Xiaomi jest w zasadzie nie do przebicia, ale producent potrafi też robić świetne smartfony flagowe za pół ceny. Jaki zatem telefon Xiaomi kupić? Oto polecane modele od 400 do niespełna 2000 zł. Zapraszam. Na miejscu piątym Redmi 7A za niecałe 400. Ta niewielka kwota pozwala kupić smartfon, który pracuje długo na baterii, ma dobry, wyraźny wyświetlacz, miejsca dla dwóch kart SIM i oddzielny slot dla karty pamięci microSD. Ma też całkiem dobry w tej klasie cenowej aparat z nagrywaniem filmów Full HD oraz klasyczne wyjście słuchawkowe 3,5 mm. Najważniejsze jest jednak to, że pomimo bardzo skromnej pojemności pamięci RAM, telefon działa wystarczająco szybko, a jego obsługa nie jest męcząca. Nie ma czytnika linii papilarnych, ale można go szybko odblokować dzięki funkcji rozpoznawania twarzy. Miejsce czwarte zajął Xiaomi Mi A3. Jeśli oczekujesz szybkiego działania za mniej niż 900 zł, to ten smartfon będzie dla Ciebie idealny. Ma czysty system Android bez balastu w postaci zbędnych aplikacji i funkcji. Dzięki temu ma więcej wolnej pamięci i pracuje szybko. Wyposażony jest w dobry aparat główny, pod względem jakości bardzo podobny do droższego Xiaomi Mi 9T. Może on nagrywać filmy 4K 30 klatek na sekundę. Dodano też aparat ultra szerokokątny, przydatny do robienia zdjęć krajobrazu, architektury lub innych kreatywnych ujęć. Wyświetlacz ma rozdzielczość tylko HD+, ale obraz jest w pełni czytelny i ostry. Ważniejsze jest to, że dzięki technologii AMOLED oferuje on idealną czerń, wysoki kontrast i nasycone kolory. Na miejscu trzecim Redmi Note 8 Pro. Jest to wzór dobrego smartfona za tysiaka. Ma akumulator, który wystarcza na 2 dni typowego działania, procesor, który nadaje się do gier i dużo pamięci RAM, dzięki której telefon zachowuje więcej otwartych aplikacji w tle. Programy otwierają się szybciej i działają sprawniej. Jest też duży wyświetlacz Full HD+, na którym filmy i gry prezentują się atrakcyjnie. Bardzo ważną zaletą w tej cenie jest obecność łączności NFC pozwalającej płacić telefonem w sklepach. Aparat główny ma aż 64 megapiksele i nagrywa filmy 4K 30 klatek na sekundę. Jest też obiektyw ultraszerokokątny oraz makro. Redmi Note 8 Pro to świetny smartfon, bardzo godny polecenia. Na miejsce drugie zasłużył sobie w pełni Xiaomi Mi 9T. To optymalny smartfon dla osób, które szukają czegoś nowoczesnego, ładnego i szybkiego w kwocie do 1500 zł. Ten smartfon jest tak dobry, że zagraża nawet droższym konkurentom. Ma duży, jasny wyświetlacz AMOLED HDR, idealny do filmów. Z kolei procesor Snapdragon 730 oraz 6 GB RAMu świetnie radzą sobie z grami i aplikacjami. Jest też NFC do płatności zbliżeniowych w sklepach i wyjście słuchawkowe 3,5 mm ze solidnym wzmacniaczem. Dobrym pomysłem jest kupno wersji z pamięcią 128 GB, bo wysokiej jakości zdjęcia 48 megapikseli oraz filmy 4K trochę jednak ważą, a smartfon nie ma miejsca dla karty microSD.
A na pierwsze miejsce zasłużył sobie Xiaomi Mi 9T Pro. Ok, Xiaomi Mi 9T uważam za optymalny wybór dla większości osób, ale jeśli ktoś potrzebuje najwyższej wydajności, nagrywania filmów 4K w 60 klatkach na sekundę oraz możliwości nieco szybszego ładowania akumulatora, to warto jednak kupić Xiaomi Mi 9T Pro. Jest to smartfon flagowy z wysuwanym przednim aparatem, tak jak w Mi 9T, znakomitym wyświetlaczem, cienkimi ramkami, piękną obudową i procesorem Snapdragon 855, który poradzi sobie z każdą grą. Słowem, jest to taki Mi 9T w wersji turbo.
A dla Was, jaki Xiaomi jest najbardziej opłacalny? Kupilibyście model za 500, 1000, 1500 zł, a może droższy? Napiszcie swoje zdanie w komentarzach. Tymczasem miłego dnia.